Profilaktyka stopy cukrzycowej obejmuje przede wszystkim naukę samokontroli i samopielęgnacji pacjenta. Czyli musimy pacjenta wyedukować, na jakie objawy ma zwracać uwagę, a te objawy są, można powiedzieć, niebagatelne, ponieważ chodzi o wrastające paznokcie, które później uciskają wały paznokciowe i tworzą się ciężkie do leczenia rany, odciski, które później mogą być także w efekcie ranami przewlekłymi, czyli w stopie neuropatycznej ucisk powoduje powstawanie ran, pacjent tego nie czuje, więc nie wie, że nawet taki problem ma w obrębie stóp. Oprócz tego, że o stopy pacjenci muszą dbać, oczywiście najważniejsza jest dieta, przyjmowanie leków przepisanych przez lekarzy na stałe, pilnowanie poziomu cukru we krwi, poziomu ciśnienia tętniczego. W związku z tym profilaktyka obejmuje dietę, regularną aktywność fizyczną, także unikanie używek. Mam tutaj na myśli nikotynizm, ponieważ nikotyna jest takim czynnikiem, który, który silnie powoduje skurcz naczyń krwionośnych i przyspiesza cały mechanizm, można powiedzieć, patologiczny w naszym układzie krwionośnym. Dzięki temu, że wyrównamy sobie poziom glikemii, ciśnienia tętniczego oraz gospodarki lipidowej, następuje redukcja stanu zapalnego w naszym organizmie, ale także, ale także dochodzi do zmniejszonego ryzyka powikłań sercowo-naczyniowych. Ważne jest w przypadku profilaktyki stopy cukrzycowej, aby nauczyć pacjentów odpowi- odpowiedniego doboru butów, ponieważ to pacjent chodzi w butach cały dzień i musi wiedzieć, jak je dobierać, aby nie powodowały urazów mechanicznych.